Zdrowia i dobrego samopoczucia nie buduje się ani rewolucjami, ani challenge'ami, ani krótkotrwałymi wyzwaniami. Budowanie zdrowia to codzienny, mozolny proces i codzienne, kluczowe decyzje, które zmieniają na lepsze Twoje życie. To praca u podstaw.
Wspólnie z Markiem jesteśmy pasjonatami systematyczności, ciężkiej pracy, ale przede wszystkim powtarzalności tego, co buduje prawdziwą siłę, prawdziwy sukces. Przygotowaliśmy dla Ciebie webinar o nazwie Nawyki Mistrzów. Po to, żeby po pierwsze dać Ci możliwości, dać Ci również narzędzie, które przybliży Cię do tego, jak takimi zdrowymi, takimi mocnymi nawykami przybliżyć się do osiąganych celów, które sobie zakładamy.
Prawie zawsze jest tak, że takie najbardziej banalne nawyki, na które pewnie byś nie wpadł, nie wpadła, a możesz je usłyszeć na półtorej godziny webinarze, mogą zmienić radykalnie to, jak się czujesz, jak funkcjonujesz i jak wyglądasz. Wystarczy, że nas posłuchasz i wcielisz w swoje życie kilka porad, które dla Ciebie mamy. Nawyki Mistrzów już 22 października o godzinie 19:30. Dołącz do naszego webinaru. Nie może Ci tam zabraknąć. Do zobaczyska.